Jutro w Niedzielę Miłosierdzia Bożego o godzinie dziesiątej modlimy się za świętej pamięci Wojciecha Krzystka. W sobotę za świętej pamięci Jerzego Bartułę. Dzisiaj, jak wszyscy wiemy, chcemy być świadkami Bożego Miłosierdzia. Zgodnie ze słowami Jana Pawła drugiego, trzeba przekazywać światu ogień miłosierdzia. W miłosierdziu Boga świat znajdzie pokój, a człowiek szczęście. To zadanie powierzam wam, drodzy bracia i siostry, Kościołowi w Krakowie i w Polsce oraz wszystkim czcicielom Bożego Miłosierdzia, którzy tutaj przybywać będą z Polski i z całego świata. Bądźcie świadkami miłosierdzia. To słowa Jana Pawła drugiego wypowiedziane w dwa tysiące drugim roku. W poniedziałek przypada przeniesiona w tym roku dwudziestego piątego marca uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Uroczystość tę obchodzimy w Kościele jako Dzień Świętości Życia oraz Dzień Duchowej Adopcji Dziecka Poczętego. Życie wielki dar Stwórcy jest święte od poczęcia w łonie matki aż do śmierci. Domaga się poszanowania i obrony. Pamiętajmy, że nikt oprócz Boga nad tym darem nie ma władzy. Msza święta będzie o godzinie dziewiątej trzydzieści. Nie będzie mszy świętej o godzinie osiemnastej, gdyż zapewne nikt by nie przyszedł, znając tutejsze tradycje. W nadchodzącą środę przypada trzecia rocznica katastrofy smoleńskiej. Msza święta w intencji ofiar katastrofy o godzinie dziewiątej trzydzieści w naszym kościele. Kandydaci do bierzmowania. Spotkanie organizacyjne odbędzie się dwudziestego kwietnia bieżącego roku o godzinie piętnastej w kościele w Lancaster, także bardzo proszę o przekazanie tej informacji. Zachęcamy oczywiście dzieci i rodziców, aby korzystali z usług naszej polskiej sobotniej szkoły. I w najnowszym numerze miesięcznika Miłujcie się bardzo cenne i ciekawe mamy artykuły na temat historyczności zmartwychwstania i taki bardzo ciekawy artykuł jest na temat Pokonać nienawiść. Historia nawrócenia szofera Arafata. Jest taki jeden akapit zatytułowany Bezwzględny zabójca. Po szkoleniu wojskowym T A S został snajperem. Celem jego życia stało się odtąd zabijanie. Nie miał żadnych skrupułów i nie pamięta, jak wiele istnień ludzkich pozbawił życia. Jego partyzancki pseudonim brzmiał Czazawy, to znaczy rzeźnik. Jak nie będzie zbytniego zainteresowania, to każdy ksiądz gość, który będzie spowiadał, będzie jako pokutę nakazywał czytać Miłujcie się.
Zgodnie z zapowiedzią powinna być teraz adoracja Najświętszego Sakramentu. Będzie taka krótka. W programie jest przewidziana czterdziestominutowa, ale my będziemy mieć taką opcję live. Bardzo serdeczne podziękowanie panu Łukaszowi Jasień Miller-Górski za instalację krzyża. Jeszcze czekamy tylko na obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy, który pewnie dotrze, tak jak dotarła obrazy Matki Bożej Częstochowskiej, i wtedy już będzie koniec wystrojów naszej świątyni parafialnej. Jako pieśń na